Justyna Drozd, dzień dobry, witam serdecznie Państwa i zapraszam na dzisiejsze wydanie informacji. Uciążliwy lokator zatrzymany. Czy to koniec dramatu sąsiadów? Uwaga mieszkańcy osiedla Piastowskiego w Kętrzynie. Ostrzegamy przed złodziejami. Kolejne jednostki OSP z lepszym wyposażeniem. Strażacy z Wilkowa i Karolewa otrzymali nowy sprzęt. Uciążliwy lokator z osiedla Piastowskiego trafił do aresztu. Czy to koniec problemów sąsiadów? Mieszkańcy spółdzielczego bloku przy ulicy Królowej Jadwigi 8 w Kętrzynie o tym, co przeżyli, mówią krótko. Dramat. Wszystko przez uporczywego sąsiada, który od kilku miesięcy nie daje im spokojnie żyć.
Mówi, najgorzej się wychodzi z rodziną i tam wyzywał to siostrę i tak dalej, tam jedzenie na klatce. I ten bałagan on zostawiał. Na noc przychodził, to przynosił jakieś tam ciuchy, ścielił sobie i to pozłanie zostawiał, jak wychodził.
Bałagan na klatce schodowej, głośna muzyka i agresywne zachowanie. Tak kłopotliwy lokator nie dawał sąsiadom normalnie funkcjonować w swoich mieszkaniach.
Muzyka non-stop. I to nieraz schodziłam, Tomek ścisz, bo wnuczka idzie rano do szkoły, nie może spać, nie może się uczyć. Dobrze, ściszył. Ale za 15 minut ta muzyka tak dawała, że nie szło spać.
Oprócz agresywnego zachowania 56-letni mężczyzna, jak mówią sąsiedzi, miał zapędy pirotechniczne, a w mieszkaniu próbował rozpalać ognisko.
W nocy <clears throat> się wychodzi, sprawdza się, czy on tu jest, czy co robi w ogóle.
Do mnie, no sąsiadko, ja to sąsiadki nie ruszę, ale to resztę to wszystko rozpier. No i po prostu no takie zagrażał. Później do mojej córki się rzucał. Moją wnuczkę też napastował bez przerwy, też jak ona tutaj chodziła, ona strasznie. I to do dzisiejszego dnia bardzo, bardzo się boi wyjść sama.
Czarę goryczy przelał pożar, który wybuchł w mieszkaniu mężczyzny pod koniec listopada ubiegłego roku. Szczęśliwie ani sąsiadom, ani jemu samemu nic się nie stało, choć do tragedii niewiele brakowało. Straż została zawiadomiona o pożarze przed godziną 4 nad ranem, kiedy wszyscy spali.
Że w ogóle nic nie było widać, tylko czarny dym właśnie od dołu gdzieś tam zmierzał w nasze okno. Wyjrzałem na klatkę, przez wizjer ciemno, uchyliłem troszkę drzwi, ciemno strasznie od dymu było. No i wtedy żonę zbudziłem. I po zbudzeniu żony, żona mówi, dzwoń szybko na straż pożarną. No i to już jak zobaczyliśmy, że straż jedzie, no to już nam ulżyło. I tego już wtedy na balkon uciekliśmy, bo tutaj no, strasznie, strasznie swąd był od tego dymu.
I po pewnym czasie strażacy tu już przybiegli, powiedzieli, że już jest ugaszona, tylko oddymiają, no już jest bezpiecznie i na balkonie, żeby przebywać. No i tak trwaliśmy do po 6 godzinie chyba już.
Kilka dni po pożarze mężczyzna wrócił do mieszkania, a horror rozpoczął się od nowa.
On tu się wspinał po balkonach do mieszkania.
Do swojego.
Do swojego właśnie tam też tam uszkodzenia zrobił, tam bo sąsiada pod jedynką, tam antenę już tam satelitarną uszkodził. To tam daszek zgiął, no jakoś tam, ale to krzyk taki się zrobił, my też na balkon wybiegliśmy, ale już jego nie wiedzieliśmy. Tylko słyszeliśmy jakiś tam huk, taki trzask.
Zdesperowani lokatorzy pomocy szukali we wszystkich możliwych miejscach. Problemem w takich sytuacjach są niestety obowiązujące w Polsce przepisy, które, mówiąc w skrócie, utrudniają eksmisję uciążliwego lokatora w sytuacjach, gdy dysponuje on tytułem prawnym do lokalu. Tak jest i w tym przypadku. Od początku w rozwiązanie problemu zaangażowana jest spółdzielnia mieszkaniowa Pionier, do której lokatorzy wystosowali wniosek o wykwaterowanie uciążliwego sąsiada.
Spółdzielnia uczyni wszystko, co jest możliwe, wszystko, co jest zgodne z prawem, żeby ten temat załatwić, pomóc i żeby do tego typu sytuacji nie dochodziło.
Na wniosek zarządu spółdzielni pod obrady Rady Nadzorczej skierowany został projekt uchwały w tej sprawie. To jednak dopiero początek skomplikowanej i długotrwałej procedury. Członkowie Rady Nadzorczej 27 stycznia uchwałę tę podjęli jednogłośnie, co otwiera zarządowi możliwość wystąpienia na drodze postępowania sądowego z żądaniem sprzedaży mieszkania w drodze licytacji.
Obowiązujące przepisy prawa chronią wszystkich lokatorów, nie tylko tych porządnych, ale niestety również tych uciążliwych, złośliwych czy stwarzających nam zagrożenie, nam, mieszkańcom budynków wielorodzinnych. Dodatkowym utrudnieniem w tej sprawie jest również to, iż lokal ten jest współwłasnością kilku osób, nie tylko samego sprawcy podpaleń. Rozpoczęta przez spółdzielnię procedura zmierza do uzyskania wyroku sądowego nakazującego przymusową sprzedaż tego lokalu w trybie przepisów o egzekucji z nieruchomości. Jeżeli zapadnie taki wyrok, następnym krokiem będzie postępowanie prowadzone przez komornika. W interesie mieszkańców jest bowiem to, aby w lokalu tym zamieszkał nowy właściciel. Nowy, gwarantujący mieszkańcom bezpieczeństwo, gwarantujący mieszkańcom normalność.
Mężczyzna aktualnie nie przebywa w swoim mieszkaniu. Kilka dni wcześniej, 23 stycznia, został zatrzymany przez policję, a dzień później Sąd Rejonowy w Kętrzynie orzekł wobec niego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztu na okres 3 miesięcy.
Prokurator oraz policja wystosowali do sądu wniosek o tymczasowe aresztowanie na 3 miesiące i w tym momencie mieszkaniec osiedla pojechał do prokuratury.
Za sprowadzenie zagrożenia życia i zdrowia dla wielu osób grozi mu kara do 8 lat pozbawienia wolności.
Tutaj dla pana zostały przedstawione zarzuty W tym momencie zarzut o zakłócanie spokoju dla mieszkańców. Jeśli chodzi o ten pożar listopadowy, panu zostanie przedstawiony zarzut. Policja współdziała z mieszkańcami, przesłuchiwała ich, tak, i to doprowadziło do tego, że mieszkańcy pomogli, aby tutaj orzec ten areszt.
Mieszkańcy mają nadzieję, że to koniec dramatu, jednak po tym, co przeszli, strach ich jeszcze nie opuszcza.
I co dalej? No właśnie, i co dalej? Tutaj brat też nie zabierał jego, prawda? Nie zabierał jego do siebie, bo on się bał. A co mamy my powiedzieć, lokatorzy?
Jeżeli on się nie zmieni, no to nie chcemy go tutaj.
Boicie się Państwo?
No oczywiście, to jest zagrożenie cały czas.
Do sprawy wrócimy. Zostajemy przy osiedlu Piastowskim, by ostrzec Państwa przed włamaniami, jakie w ostatnim czasie miały miejsce właśnie na tym osiedlu. Łupem padają pieniądze oraz biżuteria, a sprawę wyjaśnia policja. Na przełomie grudnia i stycznia policja w Kętrzynie odnotowała 3 zdarzenia, którym była kradzież z włamaniem na osiedlu Piastowskim.
W tym momencie prowadzimy czynności, no i sprawdzamy, tak, jak doszło ewentualnie do włamań, no i sprawdzamy wszelkie poszlaki, przesłuchujemy świadków.
Sprawcy działali głównie w biały dzień, podczas nieobecności lokatorów.
Tutaj mówimy o godzinach od 7 do 15, jak również od godziny 15 do godziny następnego dnia rannej. I tu łupem złodziei padły głównie kosztowności, wyroby jubilerskie oraz pieniądze. To są kwoty od wartości około 1500 zł, nawet do wartości 7000.
W dwóch przypadkach złodzieje weszli do mieszkań poprzez wyłamanie wkładki zamka, a przy jednym zostało wybite okno balkonowe.
Jeśli już zakładamy jakieś zamki w drzwiach, to żeby to były zamki certyfikowane i takie już porządne, które naprawdę zabezpieczą nasze mienie. Pamiętajmy o zabezpieczaniu również okien i drzwi balkonowych przed wyjazdem. No nie zostawiajmy uchylonych okien, tak, bo to jest takie zaproszenie dla ewentualnych włamywaczy.
Bywa, że złodzieje jeszcze przed włamaniem pod pretekstem sprzedaży różnych artykułów czy świadczenia usług już na tym etapie rozpoznają teren. Starają się też zgromadzić jak najwięcej informacji o sąsiadach czy domownikach.
Sprawdzajmy zawsze, kto do nas przychodzi, sprawdzajmy źródło ewentualnych, nie wiem, jakichś hydraulików, tak, skąd on jest, czy wchodzi do naszego mieszkania, się nie rozgląda, kim on jest.
Każdy, kto zauważył na osiedlu jakieś podejrzane osoby albo dysponuje innymi informacjami mogącymi pomóc w złapaniu złodzieja, powinien skontaktować się z Kętrzyńską Komendą Policji albo dzielnicowym. Panele słoneczne o mocy 50 kW zostały już zamontowane na dachu Powiatowego Centrum Edukacyjnego w Kętrzynie. Pozwoli to z pewnością zaoszczędzić pieniądze, a więcej o tym w programie Wieści Powiatu Kętrzyńskiego tuż po dzisiejszym wydaniu.
Od dziś młodzież w Kętrzynie uczęszczająca do Powiatowego Centrum Edukacyjnego będzie uczyła się w jednej z najnowocześniejszych szkół w powiecie kętrzyńskim. To pierwsza placówka posiadająca własną mikroelektrownię fotowoltaiczną.
Ten rok w ogóle 2019 to jest przełomowym rokiem, bo tyle inwestycji, które powstały w tym roku, to w tamtym roku minionym, no to jest po prostu skala nieporównywalna do niczego. Remont internatu, panele, zainwestowane potężne pieniądze w środki dydaktyczne.
Zaczęliśmy w ogóle od szkoły w Reszlu, gdzie stworzyliśmy klasę dotyczącą energii źródeł odnawialnych, a tutaj to jest efekt naszej pracy właściwie od 4 lat, gdzie zawsze dążyliśmy do tego, żeby jednak panele fotowoltaiczne u nas powstały, czy to w PC, czy to w Reszlu.
Panele pozwolą znacznie ograniczyć zużycie energii elektrycznej i wykorzystanie konwencjonalnego ogrzewania. W sumie na budynku krytej pływalni przy PCE zamontowano 114 paneli o łącznej mocy ponad 50 kW.
To jest pewien trend, którego już nie można powstrzymać. Jest na tym dachu tego obiektu, który też oglądaliśmy przed chwilą, jeszcze miejsce na zainstalowanie kolejnych tego typu instalacji. Budżet powiatu jest również do tego przygotowany.
Zainstalowano też niezbędne oprzyrządowanie i sterowniki służące do funkcjonowania systemu. Druhowie z jednostek OSP Wilkowo i Karolewo otrzymali wsparcie rzeczowe w postaci 10 kompletów odzieży ochronnej. Zawsze gotowi i zawsze czujni na straży naszego bezpieczeństwa. Choć nieraz bywa tak, że ryzykują własnym życiem, to o tej służbie strażacy ochotnicy mówią krótko. To powołanie, które mocno wchodzi w krew.
Strażakiem się nie jest, ani nie bywa, nie? To jest takie powołanie dla człowieka. Jeżeli już jesteś, raz pojedziesz do akcji i poczujesz to, to potem nie ma, żeby cię w domu ktoś zatrzymał, ty po prostu to <laughs> no, pojedziesz, choćby nie wiem co.
Ale równie ważne jest ich bezpieczeństwo, dlatego warto ich wspierać w każdym aspekcie.
Te jednostki powodują, że mieszkańcy gminy Kętrzyn czują się bezpieczni, czy to przy wypadkach, powodziach, zalaniach, ale także zawsze możemy na nich liczyć przy edukacji tych najmłodszych podczas Dni Dziecka, czy też różnych okoliczności OSP Wilkowo i Karolewo zawsze są z nami.
Stąd Gmina Wiejska Kętrzyn dzięki środkom pozyskanym z Funduszu Sprawiedliwości przekazała jednostkom OSP Karolewo i Wilkowo specjalistyczną odzież.
Udało nam się zakupić ubrania specjalne dla strażaków, buty, rękawice, czapki, czyli wszystko to, co niezbędne dla strażaków, aby pełnili tą społeczną służbę dla mieszkańców gminy, a także i powiatu.
Całkowita wartość zadania to 86 tysięcy złotych, z czego aż 77 tysięcy złotych pokryło dofinansowanie ze środków Funduszu Sprawiedliwości, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Gmina dołożyła jedynie około 8 tysięcy złotych.
Zostały w tym programie Funduszu Sprawiedliwości przesuwane środki tak, aby można było właśnie wspierać te najmniejsze ochotnicze straże pożarne, które do tej pory były niedoinwestowane, które się borykały z bardzo dużym brakiem sprzętu.
Nowe wyposażenie pozwoli strażakom OSP sprawnie działać na rzecz ratowania życia i mienia lokalnego społeczeństwa.
To i mundury, i obuwie są bardzo wysokiej jakości, także będzie wszyscy strażacy, podejrzewam, obydwu jednostek, jak i Karolewa, i Wilkowa. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, bo będziemy w końcu ubrani jak należy.
To są odzież dwuczęściowa, tak? Czyli mamy jedną część do wypadków, jak jedziemy, lżejsza, gdzie możemy się lepiej poruszać, wygodniej po prostu dla strażaka będzie, ale też nas chroni. No i druga część specjalna do pożarów, czyli chroni nas przed tą temperaturą, która się znajduje. Wiadomo, no straż wchodzi jako pierwsza, jak się mówi, do piekła, tak? Wchodzimy tam, gdzie się pali, no i musi nas to chronić. Jeżeli to będzie takiej jakości jak tu, czyli dobrej jakości odzież, no to nasze zdrowie jest, jakby powiedzieć, chronione, tak? Lepiej.
Oby takich niespodzianek dla naszych strażaków było jak najwięcej. Do ponownego pożaru doszło w budynku mieszkalnym przy ulicy Ogrodowej w Kętrzynie. Na szczęście nikomu nic się nie stało. W grudniu tuż przed Wigilią w tym samym budynku zginął mężczyzna. W minioną środę 23 stycznia wybuchł kolejny pożar w budynku przy ulicy Ogrodowej w Kętrzynie.
Po godzinie 18 wpłynęło zgłoszenie o pożarze w budynku wielorodzinnym. Na miejsce zdarzenia zadysponowane zostały w sumie 6 zastępów, 26 ratowników.
Ogień pojawił się na pierwszym piętrze. Tym razem na szczęście skończyło się bez ofiar śmiertelnych.
Pożar przeniósł się też na dach, ale całe szczęście udało się to w miarę szybko ugasić. Nikogo na miejscu nie znaleziono.
Dokładnie miesiąc wcześniej, tuż przed Bożym Narodzeniem, w tym samym budynku doszło do poważniejszego pożaru. Wówczas przebywały w nim dwie osoby. Kobietę strażacy ewakuowali z budynku przy pomocy drabiny, jednak nie udało się uratować mężczyzny, który poniósł śmierć w płomieniach. Przyczyny obydwu pożarów wykryje policyjne śledztwo.
Prowadzimy czynności i będziemy wyjaśniać oczywiście okoliczności pierwszego pożaru z grudnia, tak jak i tego. No i zobaczymy, co nam przyniesie sprawa. Tutaj pamiętajmy, że śledztwo jest prowadzone pod nadzorem prokuratora.
Od teraz Granica Kętrzyn ma dyrektora sportowego. Został nim Adam Fedoruk, były reprezentant Polski, który w swojej karierze rozegrał ponad 300 meczów w Ekstraklasie.
Jesteśmy podekscytowani taką osobą w klubie w kontekście wielkiego doświadczenia i tego, co za panem dyrektorem stoi. W związku z tym liczymy, że efekty Że z efektu wszyscy będziemy mieli satysfakcję i będziemy mogli się cieszyć.
Wiem, że dyrektor sportowy jest to bardzo ważna funkcja w klubie. Jest to funkcja, która obejmuje naprawdę wiele, wiele zagadnień klubu i jestem naprawdę podekscytowany, że mogę wziąć udział w takim projekcie jak Granica Kętrzyn. Wszystkim nam chodzi o to, aby klub się rozwijał i w zasadzie kibice, którzy oczekują dobrej gry pierwszego zespołu, kibice również grup młodzieżowych oczekują gry na najwyższym poziomie młodzieży, a więc to są najbliższe zadania dla mnie, żeby pierwszy zespół grał jak najlepiej, żeby w odpowiednim momencie trafiali do nas odpowiedni piłkarze, którzy będą przeze mnie obserwowani. Kolejnym zadaniem, który będę chciał rozwinąć w naszym klubie, to jest współpraca pionu szkoleniowego. Chodzi o to, żeby dyrektor sportowy łączył i dużo rozmawiał z zarządem, przekazywał te informacje do trenerów, jak również bardzo bliska współpraca z trenerem pierwszej drużyny. Już jestem po rozmowach, już jestem umówiony na kolejne rozmowy, także będę do tej pracy dobrze przygotowany i bardzo, bardzo oczywiście liczę na współpracę wszystkich kibiców, którzy muszą się uzbroić w cierpliwość. Granica Kętrzyn będzie grała na odpowiednim poziomie, ale na razie potrzebujemy czasu, bardzo dużego zaangażowania wszystkich osób, które są związane z klubem i myślę, że to w przyszłości się opłaci.
Pracy do wykonania jest dużo. My mamy też poczucie, że przez rok w klubie wiele się dobrego zadziało, ale to jest dokładnie ten moment, żebyśmy szli dalej. Oczywiście, że mamy poczucie niedosytu w kontekście wyników pierwszego zespołu, dlatego też jedną z ról, które dyrektor bierze na siebie, <clears throat> to dobry dobór kadrowy do pierwszego zespołu w kontekście naszych potrzeb, ale oczywiście też i możliwości finansowych.
Najbliższe spotkanie z trenerami to już będziemy zaczynać od właśnie takich wstępnych planów, takiego przygotowania do tego, żeby nasi młodzi piłkarze mieli równe szanse dostania się do pierwszej drużyny, bo oczywiście myślimy o tym, że w przyszłości będziemy stawiać na zawodników tutaj wychowanych gdzieś w naszym regionie, zawodników lokalnych, ponieważ też mamy też taki fajny pomysł, żeby w przyszłości otworzyć albo oddział sportowy, albo oddział mistrzostwa sportowego na bazie liceum ogólnokształcącego. To będzie wspaniały pomysł, ale do tego jeszcze trochę czasu musi minąć. Przed nami pierwsze spotkania z odpowiednimi osobami, które będą o tym decydować. I myślę, że to jest bardzo fajny projekt, bo to dopiero nam też otworzy drogę do młodzieżowej piłki na jeszcze wyższym poziomie.
W dzisiejszym wydaniu to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.